Hello, good afternoon. Today we will try ten exercises in two different subjects, czyli zrobimy dziesięć zadań z dwóch różnych tematów. Zbliżamy się powoli do końca roku szkolnego, nawet bardzo szybko, bo to jest już przedostatnia nasza lekcja. Tak więc słuchajcie, jeszcze trochę się pouczmy i będziecie mieli później już dużo wolnego czasu. Mam nadzieję, że się normalnie zobaczymy już od e, września, bo jednak fajnie jest prowadzić do Was lekcje, mówiąc do Was, bo tak to nie mam pewności, czy wszyscy oglądają, słuchają i tak dalej. Ok, so let's start with page eighty-eight. On page eighty-eight we've got Unit seven, Lesson two, I didn't watch it. Lesson objective, grammar, past simple, regular verbs, affirmative and negative. Czyli celem lekcji jest pouczenie się gramatyki i nauczenie się tworzenia prostych zdań yy, w czasie past simple, czyli przeszłym, z, rzecz, z czasownikami regularnymi i mają to być zdania twierdzące i przeczenia. Ale zanim do tego dojdziemy, powtórzmy sobie jeszcze te słówka związane z mediami, które mieliśmy na ostatniej lekcji. Quick check. Listen and give an example of each type of media and T V program.
C D three, track four.
Cartoon.
Cartoon. Hmm. Smurfy.
T V competition.
T V competition. Hell's Kitchen.
Game show.
Game show. jeden z dziesięciu.
Talent show.
Talent show. Must Be the Music.
Newspaper.
Newspaper. Newsweek.
Web page.
Web page. FIFA dot com.
Serial.
Serial. How to Get Away with Murder.
Magazine.
Magazine. Tina.
Sports program.
Sports program. Sportowa Niedziela.
Radio.
Radio. Radio Z.
Okay. And we've got grammar presentation. This is exercise number one. Listen and read. In your notebook, write the programs Max and Sarah watched. Czyli co obejrzeli, a nie czego nie obejrzeli. Słuchamy.
C D three, track five.
I watched a great television program yesterday. It was a game show.
I watched it too. I didn't like it, but I liked the serial.
I didn't watch the serial, but I watched the talent show. It was really good.
I didn't watch the talent show. I studied for the test.
Ok. So, Max watch. Watch to jest oglądać, więc musimy powiedzieć obejrzał. Żeby do czasownika regularnego dodać czas przeszły, wystarczy napisać ed. Watched. Max watched a game show and the talent show. Sarah watched the serial. I właściwie tylko tyle obejrzeli. I watched a great television program yesterday. It was a game show. I watched it too. I didn't like it, but I liked the serial. I didn't watch the serial, but I watched the talent show. It was really good. I didn't watch the talent show. I studied for the test. Czyli obejrzałem świetny program telewizyjny wczoraj. Był to teleturniej. Też go oglądałam, ale nie podobał mi się. Ale obejrzałam serial. Ja nie oglądałem serialu, ale obejrzałem konkurs talentów. Był naprawdę dobry. Ja nie oglądałem konkursu talentów. Uczyłam się do testu. Ok, i mamy tutaj, słuchajcie, yy, przeczenia w czasie past simple. Żeby zrobić przeczenie, trzeba napisać didn't i zostawić w zwykłej formie czasownik, czyli na przykład didn't go, didn't watch, didn't swim, didn't come. Więc zobaczcie, jak wygląda to w tabelkach. Grammar up. Past simple, regular, verbs affirmative. I watched the serial. You watched the serial. She watched the serial. It watched the serial. We watched the serial. You watched the serial. They watched the serial. Czyli zauważcie, że odmienia się właściwie tylko osoba. U nas jest Ja obejrzałem, ty obejrzałeś albo obejrzałaś. On obejrzał, ona obejrzała, ono obejrzało, my obejrzeliśmy, wy obejrzeliście, wy obejrzałyście, oni obejrzeli, one obejrzały, więc mnóstwo, słuchajcie, końcówek. Dla osób, które są z zagranicy i uczą się języka polskiego, to jest naprawdę dramat, bo im jest ciężko to wszystko zrozumieć. Natomiast po angielsku jest po prostu watched. I macie tutaj, że watch, żeby zrobić czas przeszły, zamieniamy na watched, like na liked, ale tam nie dodajemy drugiego e, bo już się kończy na e, więc tylko d dodajemy. I study, jeżeli słychać i, no to study, to y na i zamieniamy i dodajemy ed, studied. Na stronie dziewięćdziesiątej siódmej macie tabelkę e, numer jeden. Past simple affirmative. Czasu past simple używamy, gdy mówimy o przeszłości. W zdaniach twierdzących do czasowników regularnych dodajemy końcówkę ed, a do czasowników kończących się literą e dodajemy końcówkę d. Czasowniki nieregularne zmieniają swoją formę. I watched a serial. You watched a serial, he watched a serial, she watched a serial, it watched a serial, we watched a serial, you watched a serial, they watched a serial. Jeśli czasownik regularny kończy się literą y, czyli y, przed którą stoi spółgłoska, należy zamienić literę y na literę i, a następnie dodać końcówkę ed. And we can try exercise number two. In your notebook, write the past forms of the regular verbs in the box. Then listen and repeat. Arrive. No to dodajemy, o, popsułem. Dodajemy samo D. Arrived. Ask. No to tu nie ma E, to trzeba ed. Ask. Carry. I słyszymy i. No to carry i dodajemy ed. Clean. Cleaned. Close. Kończy się na e, więc dodajemy tylko d. Closed. Dance. Danced. Hate. Hated. Laugh. Laughed. Mm, źle. Laughed. Ok. Listen. Listened. Open. Opened. Tidy. No to tidy. Ed.
Try, i tu też jest samogłoska, bo jest I, czyli I to I, tried i wash, washed. I teraz słuchajcie, powtórzmy sobie to wszystko.
C D three, track six.
Arrived.
Arrived,
Asked.
asked,
Carried.
carried,
Cleaned.
cleaned,
Closed.
closed,
Danced.
danced,
Hated.
hated,
Laughed.
laughed,
Listened.
listened,
Opened.
opened,
Tidied.
tidied,
Tried.
tried,
Washed.
washed. Okay. And then we have got grammar up. Past simple, regular verbs negative. I teraz, jak się tworzy ten, to przeczenie? Przeczenie tworzy się w bardzo prosty sposób, tylko trzeba zapamiętać, że w przeczeniu używa się podstawowej formy, a nie już tej zmienionej. Uwaga! I didn't watch the serial, you didn't watch the serial, he didn't watch the serial, she didn't watch the serial, it didn't watch the serial, we didn't watch the serial, you didn't watch the serial, they didn't watch the serial. Didn't to jest oczywiście did not. Tak więc słuchajcie, w didn't jest zawarta kwintesencja tego czasu, bo samo didn't świadczy o tym, że to jest czas przeszły. Więc reszty zmieniać już wtedy nie trzeba, a wręcz nie wolno. I na stronie dziewięćdziesiątej siódmej macie drugą czerwoną tabelkę. Past simple negative, czyli przeczenie w czasie past simple. W czasie past simple w zdaniach przeczących dodajemy did not, czyli didn't. Czasownik główny jest zawsze w formie podstawowej. Full form, short form. I did not watch a film. I didn't watch a film. You did not watch a film. You didn't watch a film. He did not watch a film. He didn't watch a film. She did not watch a film. She didn't watch a film. Uh, it did not watch a film. It didn't watch a film. We did not watch a film. We didn't watch a film. You did not watch a film. You didn't watch a film. They didn't. They did not watch a film. They didn't watch a film. Okay, and we can try exercise number three. It is grammar practice. There are eight different points.
<clears throat> Okay. In your notebook, write the past forms of the regular verbs in brackets, czyli przeszłe formy. Jeżeli jest czerwone, to musimy użyć didn't i zwykłą formę, a jeżeli jest zielone, to dajemy ed. He watched a game show yesterday. He didn't i zwykłe watch a film on his computer. Three. They looked at a web page yesterday. Four. They didn't look at a game site. Five. I liked the serial yesterday. Six. I didn't like the talent show. Seven. You listened the music yesterday. And eight. You didn't listen to the radio. Radio. Okay. And then we've got exercise number four. In your notebook, write about your free time last week using all the words given. Last week to jest w zeszłym tygodniu. Czyli watch a serial, a game show, a talent show, listen to a sports program on the radio, a podcast on the internet, play an online game, a computer game. Czyli mamy zdecydować, czy my to oglądaliśmy i tak dalej. Ok, spróbujmy zrobić to. Zaczyna się. I watched a serial and a game show last week. I liked the serial. Pamiętajcie, jak o czymś mówimy pierwszy raz, to używamy e. Jeżeli mówimy drugi raz, to the. Ok, drugie. Słuchałem, no właściwie ja nie słuchałem. No to ja nie, ja nie słuchałem. I didn't listen to a sports program on the radio last week. W zeszłym tygodniu. Ok, and the last one. Grałem w grę komputerową. I played a computer game and an online game last week. I to są proste zdania, czyli obejrzałem serial i e, teleturniej w zeszłym tygodniu, podobał mi się serial. Nie słuchałem programu sportowego w radio w zeszłym tygodniu i zagrałem w grę komputerową i grę online last week w zeszłym tygodniu. Można napisać, podobała mi się gra. I liked <clears throat> the computer game. Macie też tutaj look, fioletową ramkę. I watched a serial and a game show. I liked the serial, but I didn't like the game show, czyli to, co Wam powiedziałem. I na końcu tego tematu jest speaking. Ask about the television programs others watched last week. Talk to the teacher and other students. Tell the class about your results. Więc można to poćwiczyć samemu, na przykład z rodziną, porozmawiać o tym, jakie y, ciekawe rzeczy na przykład obejrzeliście. I tu jest I watched Bake Off last week. I watched it too. I didn't watch it. Czyli jedna osoba wymienia, że coś obejrzała, a druga mówi, że też obejrzała albo nie obejrzała. I na zmianę. <clears throat> Ok. No i to właściwie jest wszystko na razie w tym temacie. And we can go on page eighty-nine. There is Unit seven, Lesson three, We Love Sports. Lesson objective, vocabulary, sporting events, places and people. Więc celem tej części lekcji jest poznanie słownictwa związanego z wydarzeniami sportowymi, miejscami i ludźmi. I to wszystko właśnie ma być związane ze sportem. Vocabulary presentation. I teraz tak, słuchajcie, mamy y, trochę słówek. Athlete, sportowiec lub lekkoatleta, ale lepiej jako sportowiec, dlatego że athlete to jest też osoba, która na przykład wchodzi na ściankę wspinaczkową, jeździ na B M X-ie czy podnosi ciężary. Championship, mistrzostwa, commentator, komentator, player, gracz lub zawodnik, running track, bieżnia, spectator, widz, stadium, stadion, swimmer, pływak, tennis court, kort tenisowy, winner, zwycięzca. So, exercise number one. Listen, read and repeat. Match the words with the numbers in the pictures. Write the answers in your notebook. So first, repeat. Powtórzmy.
C D three, track seven.
Stadium.
Stadium.
Spectator.
Spectator.
Running track.
Running track.
Athlete.
Athlete.
Tennis court.
Tennis court.
Player.
Player.
Commentator.
Commentator.
Swimmer.
Swimmer.
Championship.
Championship.
Winner.
Winner. Okay. And we have to decide what is number one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, and ten. So let's go here. one. one is of course stadium. Number two is spectator. Number three, running track. Number four, athlete. No to jest, słuchajcie, a ty, ch, l, bardzo proste, no bo tu mamy <laughs> dwa do wyboru, więc no to od razu widać. Number five, tennis court. Number six, player. Number seven, no zresztą to są do tego jeszcze, to jest po kolei wszystko, więc no prostszego zadania chyba nie było na świecie. Commentator. Number eight, swimmer. Number nine, championship. And number ten, winner. Oczywiście to jest proste, jeżeli macie otworzony podręcznik, a nie tylko zeszyt. Ok, exercise two. Work in pairs, in turn say a word from exercise one and the correct category in the box. Czyli to jest do poćwiczenia w domu. Mamy event, wydarzenie, place, miejsce i person, osoba. Ktoś na przykład z rodziny wymienia jakąś z tych dziesięciu rzeczy, osób, na przykład player, a wy musicie powiedzieć, że to jest person. Swimmer, person. Tennis court, place. Stadium, place.
Championship, event. I można w ten sposób poćwiczyć sobie te słówka event, place, person plus te dziesięć, które właśnie teraz poznajemy. Exercise number three is vocabulary practice. In your notebook, complete the sentences using the singular or plural form of the words in exercise one. Plural to jest liczba mnoga, więc trzeba uzupełnić słowami z zadania pierwszego, ale czasami będzie trzeba je przekształcić na liczbę mnogą. The sp are sitting inside the st. Jeżeli jest are, to znaczy, że są, więc pierwszy musi być w liczbie mnogiej, czyli spectators. <coughs> Aha, tu jest tak. Eee, <coughs> stadium. Two. The ath hmm, are, no to znowu liczba mnoga. Athletes. The athletes are running on the running track. No tu oczywiście musi być pojedyncza, no bo zawsze jest jedna bieżnia. <clears throat> Three. The sw are racing in the swimming pool. Więc znowu mamy are, więc znowu liczba mnoga swimmera, więc swimmers. Four. The pool are playing tennis. Are, więc players, gracze. On a T C tennis court. It's the town championship. I myślę, że tu jakby było championships też można y, dać. Więc obojętnie, czy napiszecie championship, czy championships, obydwie formy będą dobre, bo można mówić, że to jest mistrzostwo albo mistrzostwa. Ok, five. The co is talking, czyli jeden, commentator, commentator. The commentator is talking about the we of the swimming race. So about the winner. Rozmawia o zwycięzcy. Ok. Exercise number four. Listening. Listen to the dialogue and point at the correct words. Więc mamy wybrać, które słowa w dialogu będą prawidłowe. Macie lewą lub st- prawą stronę ukośnika do wyboru.
C D three, track eight.
I was at the North of England School Championship yesterday.
What was it like?
It was good, but there were a lot of problems. The stadium didn't open on time.
Oh no.
And then we wanted to watch the swimming race, but one of the swimmers was late.
That's not very good.
But the race was very exciting. And then we watched the tennis match, but the tennis players didn't play well. It was a bit boring. So we went to the next event, and that was brilliant.
What event was that?
A race on the running track. The athletes were very fast. It was exciting.
So was it good after that?
Yes, there were some more great events. At every event, there were commentators. They talked a lot, but they were very good.
So you had a good time?
Yes, after all the problems, it was a really good day.
Were Blackrock School good?
No, not really. They didn't win any events.
Which school was the winner?
Greystone School, of course. They won six events, so they were the winners of the championship.
Okej. <clears throat> Boże, coś mi w gardle dzisiaj stoi. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie zmieści się. No to jedziemy tu. <clears throat> Tak, i to wiecie, czemu ja tak chrząkam? Bo zamiast pić wodę mineralną, piję sok. A sok jest słodki, podrażnia gardło, wysusza i muszę dzisiaj znowu przejść na wodę mineralną. Ok, one. The stadium, jak myślicie, co tam było? Didn't open on time. <clears throat> A swimmer was late for an event. The swimming race was exciting. The tennis players didn't play well. The athletes were very fast. The commentators talked a lot. Greystone School were the winners of the championship. Ok. I słuchajcie, ostatnie zadanie w tym temacie to jest game i to też jest do poćwiczenia w domu, a wydaje mi się, że gra jest całkiem atrakcyjna. Work in groups of five, play don't say the word. Czyli tu trzeba w pięciu grać, więc może być Wam trudno uzbierać tyle ludzi w domu. Uczeń A wybiera dowolny rzeczownik z ćwiczenia pierwszego i wyjaśnia jego znaczenie po polsku. W wyjaśnieniu nie można użyć słowa, które trzeba odgadnąć.
Pozostali gracze próbują odgadnąć rzeczownik po angielsku. Każdy gracz ma jedną szansę, więc po kolei, nie ma przekrzykiwania się. Uczeń, który zgadnie, wybiera kolejny rzeczownik. Na przykład jest zazwyczaj zielony, ma linię i siatkę, służy do gry w tenisa. Tennis court. Yes, brawo! Ok. Więc słuchajcie, jutro jeszcze, jutro, może nie jutro, na następnej lekcji będziemy mieli o Sporty Sue. Zobaczymy, jak się potoczyło jej życie po wielkiej karierze dziennikarskiej, którą rozpoczęła w ostatnim odcinku. A tymczasem dziękuję Wam za uwagę. Thank you very much. Have a nice afternoon. Wish you all the best. Bye bye.